Zofia Czernow, poseł na szóstkę.
Potrafi łączyć aktywność lokalną i, i walkę o lokalne interesy, o interesy mieszkańców z taką bardzo dobrą, rzetelną pracą legislacyjną w Sejmie.
Dobry program dla regionu.
Platforma Obywatelska posiada bardzo dobry program na najbliższe lata, program dla Polski i dla Polaków. Niezależnie od tego ogólnego programu posiadam własne priorytety.
POtrzebujemy posła stąd.
Jeżeli będziemy mieli posła z naszego miasta, to interesy naszego miasta typu komunikacja, kolej, połączenia, no będą zdecydowanie lepiej przekładały się na różnego rodzaju działania w parlamencie, niż jeśli ten po, poseł będzie reprezentował, czy będzie pochodził, nie wiem, z Legnicy na przykład.
Poprawa komunikacji.
Poprzez modernizację drogi numer trzy do Bolkowa, poprzez wprowadzenie szybkich pociągów z Wrocławia do Jeleniej Góry, w tym także Pendolino, modernizacja drogi numer trzydzieści do Zgorzelca i budowa obwodnic w takich miejscowościach jak Biedrzychowice, a także wykorzystanie połączeń komunikacyjnych, kolejowych pomiędzy Jelenią Górą a Görlitz. To są niezbędne warunki do rozwoju przedsiębiorczości, do rozwoju turystyki, do tworzenia nowych miejsc pracy, w tym także dla ludzi młodych.
Aktywizacja osób niepełnosprawnych.
Pomaga, jest aktywna w tej sprawie. Często się spotykam z panią poseł, przekazuję informacje, co nas boli. Pani poseł przenosi to na forum sejmowym. Jest ważne, żeby te informacje o zatrudnieniu osób niepełnosprawnych miała i ona je przekazuje i aktywnie się włącza w uchwalania prawa na rzecz osób niepełnosprawnych.
Rozwój sportu.
W szczególności myślę o sportach zimowych, mamy bowiem tutaj doskonałe warunki do rozwoju tych sportów, ale także piłki ręcznej, piłki nożnej i innych sportów, które pozwolą wykorzystać naszą bazę, ale także w bardzo dużym stopniu wpływają na kondycję fizyczną młodych ludzi, ale też i na aktywizację ludzi starszych.
Gorąco zachęcam, żeby, żeby jeleniogórzanie zaufali jej i oddali na nią swój głos.
Zofia Czernow, poseł na szóstkę.